Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Patryk Rojo Rojewski z tej strony, a przed Wami mini fotorelacja. Dlaczego nie wideorelacja, tak jak zwykle? Zaraz do tego przejdę. Kochani, oczywiście CD-ACTION Expo, przesympatyczny event, który odbył się na terenie Wrocławia, hala stulecia w dniach 10-11 maj, ostatni weekend, oczywiście rok bieżący. I kochani, będę starał się puszczać Wam zdjęcia adekwatne do tego, jaki temat w ramach mojej mini relacji poruszam. Oczywiście przyjechałem tam głównie przez wzgląd na możliwość spotkania się face to face ze swoimi fanami, co z automatu, jak zwykle zresztą, ale nie mam z tym specjalnego problemu, także proszę tego nie odebrać jako afront. Nie miałem możliwości pokręcić czy zobaczyć wszystkiego, co bym chciał, po prostu. Także ograniczę się w swej wypowiedzi do tego, co widziałem, co najbardziej mnie urzekło, jakie elementy przeze mnie zostały najbardziej, najsympatyczniej po prostu, kochani, zapamiętane. Jeśli chodzi o główny, środkowy, wewnętrzny pierścień, pewne centrum, nie miałem możliwości przebywać tam za długo, jednak doszły mnie słuchy, że nie wszyscy byli zachwyceni tym, co zobaczyli, narzekali troszeczkę na brak pewnych atrakcji, że było troszeczkę szaro, buro, ciemno. Tak jak mówię, ja się nie wypowiadam, bo za dużo nie widziałem. Jednak strasznie żałuję, że nie widziałem pokazów Hellraida, jeśli chodzi o Techland czy chociażby Lords of the Fallen. Jednak skupię się na samej miejscówce, która jest dla mnie cholernie sentymentalna. Dlaczego jest dla mnie tak ważna? Albowiem teraz, jak widzicie, moje zdjęcie z Rokiem <clears throat> to jest dokładnie zdjęcie z Rokiem w tym samym miejscu, co spotkaliśmy się pierwszy raz osobiście, mimo że wcześniej pół roku razem nagrywaliśmy, w tym samym miejscu, czyli zwiedziłem trochę świata, uważam, że to we Wrocławiu ogólnie ze wszystkich fantastycznych miejsc, jakie zobaczyłem, jest jedno z najpiękniejszych, czyli charakterystyczne fontanny koło wspomnianej hali stulecia, niedaleko ogrodu japońskiego, w którym jakiś czas temu były nagrywane legendarne kaczuszki i kamyczki, gdzie co godzinę był mini koncert, czyli Fontanna adekwatnie działała do podłożonej muzyki. Epicentrum zajebistości, tak? Plus magia też gry, zabawy światłami była wieczorną godziną. Ale wracajmy do samego CD-ACTION Expo. Jeśli chodzi o środkowy, nazwijmy to pierścień zewnętrzny, ale zadaszony, jak i ten zewnętrzny, najbardziej niezadaszony, tu już było o wiele lepiej. Oczywiście mam świadomość tego, że wszystko wsparła fantastyczna pogoda i wybór doskonałej lokalizacji umożliwiającej rozstaw wielu atrakcyjnych stanowisk. I przejdziemy teraz do tego, znów do pewnej ciekawostki. Mianowicie było mnóstwo przeróżnych wozów, pojazdów wojskowych, bojowych, które to skołował mój serdeczny kumpel Maciej Buć, organizator corocznego zjazdu pojazdów militarnych Tarcza. Tutaj zbieżność, zaufajcie mi, kompletnie przypadkowa. Także no, świat jest mały, cieszę się, że go tam spotkałem. Oczywiście przypominam, Maciej Buć to jest osoba, która kołowała nam wiele wesołych pojazdów na ostatnich paintballach z Rojem. Także to raz. Bardzo spodobał mi się w kwestii organizacji tego eventu pewien nacisk na edukację w myśl prezentacji wozów różnego przeznaczenia. I co przez to rozumiem? Wozy strażackie, karetki pogotowia. I tutaj mieliśmy od razu mini pokazy, jak udzielać pierwszej pomocy, jak adekwatnie zachować się do pewnej dramatycznej sytuacji. Także bardzo mi się to spodobało. Było to po prostu bardzo fajne, tak? Edukacyjnie bardzo na propsie. Plus z kolei był też troszeczkę motyw historyczny, albowiem była rekonstrukcja z bardzo fajną, głośną, mocną pirotechniką, gdzie żołnierze strzelali się między sobą ślepakami, co za tym idzie. Uniformy, uzbrojenie, nacisk na to, żeby jak najwierniej oddać, powiedzmy, całą tą rekonstrukcję. Także summa summarum, jeśli chodzi o taki wydźwięk, to strasznie spodobał mi się rozmach, różnorodność. Tak naprawdę każdy mógł znaleźć tam coś dla siebie, mimo że mówię tutaj o elementach niekoniecznie związanych z samym gamingiem, gdzie to gaming był w centrum, ale jeszcze raz się powtórzę, nie miałem możliwości za bardzo ogarnąć tematu, jak to niektórzy <laughs> mówią, cena sławy, ale mi to nie przeszkadza, mimo że wolę bardziej kontrolowane, kameralne spotkania z widzami w ramach Paintballu z Rojem, gdzie przede wszystkim mogę sobie z każdym porozmawiać, a nie ograniczyć się tylko do wspólnego zdjęcia. Bardzo sympatycznie mi było móc spotkać swoich wspaniałych fanów, gdzie niejednokrotnie dochodziło do naprawdę przesympatycznych sytuacji, czy nawet jeśli pojawiła się taka szansa wymiany zdań. Nie mógłbym również nie wspomnieć o fantastycznych cosplayerach. Cosplay był przewybornie porządny, a trochę gamingowych przebierańców już w życiu widziałem i nie tylko na terenie naszego kraju, ale to, co zobaczyłem na tym evencie, rozwaliło mnie całkowicie. Przeróżne heroiny, przeróżni herosi, przeróżni bohaterowie nie tylko gier, ale również komiksów, filmów. Nieprawdopodobna sprawa, aż miło było sobie cyknąć zdjęcie, czy miło było po prostu przyjrzeć się z bliska, jak niektóre elementy, na przykład opancerzenia są zrobione, a niektóre elementy uzbrojenia są pomalowane. Naprawdę cosplay był na przewybornie wysokim poziomie. Kochani, przejdźmy teraz do samego CD Action. Powiem Wam tak. Ja miałem swoje, jako branżowiec, miałem swoje takie dwa mini, może dla niektórych maxi, chociaż w pewnym wieku dla mnie też maxi marzenia. Mianowicie spotkanie się z osobami odpowiedzialnymi za pierwszego, drugiego Wiedźmina, spotkanie się z osobami, które pracują nad częścią trzecią przygód Geralta z Rivii. Mowa tu oczywiście o CD Projekt Red, których miałem w ramach zamkniętego pokazu przedpremierowego Wiedźmina 3 spotkać, pogadać, wychylić symboliczny kufel piwa rok temu w Krakowie. I drugie marzenie to właśnie było spotkanie redakcji CD-ACTION, gdzie, tak jak mówię, znów po raz kolejny pewien nacisk na sentyment, gdzie to przypomniałem sobie, jak w wieku 13 lat, żeby was nie skłamać, w roku 97 nabyłem swój pierwszy egzemplarz i po prostu pokochałem to pismo i wbrew pozorom nie tylko przez wzgląd na atrakcyjne pełniaki, nic z tych rzeczy. Osoby, które odszukały moje wraz z rokiem życzenia z okazji pełnoletności, tak, 18 urodzin, bo o to się przede wszystkim rozchodziło w ramach tego weekendu, tego eventu, tego CD-ACTION Expo urodziny. Pełnoletność, Jubileusz, mocna okazja. Te życzenia można było znaleźć w jubileuszowym wydaniu na jednym z krążków i troszeczkę powtórzę się to, o czym mówiłem tam dla osób, które miały prawo może nie nabyć, może nie znaleźć tych życzeń, nie nabyć tego wydania. Mianowicie, pewnie nie jestem sam, ale CD-ACTION towarzyszyło mi wszędzie tam, gdzie byłem, powiedzmy, pozbawiony kontaktu z gamingiem w myśl komputera, czy tam konsoli, czy nawet konsoli przenośnej, które w porównaniu z czasami współczesnymi no, były trochę wybrakowane, nie było takiego wyboru. Czy to rozkoszne czytanie na kiblu, czy jakieś wyjazdy, kolonie, wycieczki szkolne, obozy, plenery, zawsze wiernie mi CD-ACTION w tym plecaczku towarzyszyło. I gdyby ktoś w tym wieku, gdy miałem 13 lat, powiedział mi, że za, żeby was nie skłamać, 17 lat, jakby nie było, będę jadł tort z okazji 18 CD-ACTION, to bym go po prostu wyśmiał, nie uwierzyłbym w to. Także kolejne marzenie spełnione i cieszę się, że poznałem redakcję CD-ACTION, no bo więc są tak samo jak Redzi w sumie, pasjonaci, cholerni pasjonaci, przesympatyczne osoby. I znów to, co już miałem przyjemność Wam zaanonsować w poniedziałkowym poście na Facebooku, jak i wczorajszej zapowiedzi kolejnej 15. już edycji Paintballu z Rojem w Uniejowie. CD-ACTION wesprze oficjalnie moją integracyjną inicjatywę sportową PZR, a także knujemy coś razem bardzo fajnego dla twórców Rojo Fun Games. Coś, co da im naprawdę potężnego, mobilizacyjnego kopa, jeśli chodzi o twórczość i kreatywność. Czy o czymś jeszcze chciałem Wam wspomnieć? No tak jak mówiłem wcześniej, urodziny, tort, czy wiadomo, enigmatyczna postać Smuglera, tak? Troszeczkę w myśl Stiga z Top Geara. Była osoba, oczywiście Smuggler jest, ma koszulkę, ja jestem Smuggler, szukajcie. No to wszyscy, kurczę, to mnóstwo osób, słuchajcie, żeby was nie skłamać, chyba 11 czy 13 tysięcy przez cały weekend się przewinęło. Ja w sobotę miałem możliwość posiedzieć z wami trochę dłużej, w niedzielę już nie musiałem wracać. Tylko że problem polegał na tym, że tych osób, które miały tą wspomnianą koszulkę, było z 48, 40 osób, także znów napędzanie troszeczkę takiego własnego Urban Legend. Kochani, myślę, że to by było na tyle. Weekend ten zapamiętam na bardzo, ale to bardzo długo. Nie tylko przez wzgląd na fantastyczną pogodę, bardzo dla mnie ważną, osobistą miejscówkę w myśl poznania się z rokiem. Nie tylko przez wzgląd na to, że udało mi się bardzo dużo dla mojego community załatwić. Będę to wspominał fenomenalnie przez wzgląd znów na to, czego doświadczyłem, czyli na to, co tworzą ludzie, co tworzą gracze, że po raz kolejny to oni stworzyli ten event, po raz kolejny to oni dali dowód na to, że gry łączą, a nie dzielą, a generalnie cała branża elektronicznej rozrywki gier komputerowych po IEM-ie, żeby daleko nie szukać, jest w stanie wykreować, uczestniczyć w czymś nie tylko szalenie atrakcyjnym i oryginalnym, ale tak jak wcześniej wspomniałem, z bardzo fajnym, społecznie PR-owo zajebistą też sprawą, edukacyjnym walorem w myśl przeróżnych pokazów czy prezentacji. Kocham tą branżę, cieszę się, że w niej siedzę i cieszę się, że mam tak fantastycznych widzów, którzy mnie w tej mojej wesołej działalności po prostu wspierają. Także nie pozostaje mi nic innego niż jeszcze raz serdecznie pozdrowić wszystkie osoby, które miałem okazję poznać osobiście, jak i te, z którymi nie miałem szansy spotkać się face to face przez ten weekend i zaprosić Was na kolejny paintball z Rojem, gdzie możemy się spotkać, czy na jakikolwiek inny przyszły weekend, który się pojawi. Kochani, to był Patryk Rojo Rojewski z kanału Świat Urojony w serwisie YouTube i mała mini foto relacja, troszeczkę bardziej na zasadzie vloga, a nie pełnoprawnej wideo relacji. Kochani, serdeczna tarcza. Boom!
Headshot.